Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj odcinek o pomidorach, o pomidorach w tunelu. Jak widzicie, jeszcze tych pomidorów sporo jest na krzewach, na krzaczkach. No i część już jest ładnych, czerwonych, tak jak tutaj, ale dużo jest jeszcze takich zielonych. No i w tym filmie podpowiem Wam, co zrobić, żeby te wszystkie pomidory ładnie dojrzały na krzaczkach. Ja jestem zwolennikiem właśnie tego, żeby te pomidory dojrzewały na krzaku. W, w zeszłym roku sezon był bardziej udany, ale jednak w październiku już trzeba było oberwać wszystkie pomidory, które były na krzakach, ponieważ w tunelu by nie dało rady poprowadzić tak uprawy, żeby one dojrzały sobie w spokoju. Natomiast w tym roku trochę inaczej je uprawiam pomidory. No i przez to chcę, żeby wszystkie pomidory, które tutaj są jeszcze zielone, dojrzały na krzakach. Yy, ogólnie zabiegi takie są do wykonania dwa, które musimy teraz zrobić. Jedno to jest usunięcie liści. I spójrzcie, tutaj liście przy pomidorze, które są przy samym wejściu do tunelu, są już takie brązowe, zaschnięte. Ogólnie one są już stare, stare, starzeją się i na nich może bardzo szybko powstać jakakolwiek choroba grzybowa. Dlatego też takie pomidory, takie liście przy takich pomidorach usuwamy. Usuwamy teraz już wszystkie liście, które są niepotrzebne. Ogól, od, od razu wytłumaczę, dlaczego to robimy. Teraz we wrześniu, o, jeszcze przez przypadek grono obciąłem, ale to nic. Teraz we wrześniu pomidory potrzebują światła, jak najwięcej słońca, żeby po prostu dojrzały. Dzięki, świ- dzięki światłu słonecznemu będą one ładnie dojrzewać. I to jest najprostszy przykład, najlepszy przykład tego, o czym mówię. Pomidory, które są u góry i są odsłonięte, już są czerwone. Natomiast te, które były pod spodem, zasłonięte liśćmi, jeszcze są zielone. Dlatego teraz najważniejszym czynnikiem, który jest potrzebny pomidorom, to dobre doświetlenie. Oczywiście liście można wyłamywać. Teraz już w tej części sezonu nie martwimy się o to, ile tych liści usuwamy naraz. Chodzi nam po prostu o to, żeby te pomidory sprowokować do jak najszybszego dojrzewania.
Tak, więc usuwamy wszystko. Jeśli pojawią się Wam jeszcze jakieś wilki, to je też od razu usuwamy. Po co ma pomidor tracić siłę w produkcję czegoś, na czym nam już nie zależy. To jest jedno. Wszystkie te liście usuwamy dokładnie. W ten sposób zmniejszamy po prostu ryzyko wystąpienia choroby grzybowej. Drugą rzeczą, jaką należy zrobić, właściwie nie należy, a można, to podać pomidorom nawóz potasowy. Potasowy oraz nawóz z wapniem. Tak jak widzicie, ja u siebie na swoich pomidorach nie mam jakichkolwiek oznak suchej zgnilizny wierzchołkowej. Tak? Więc wapnia mam dużo w glebie. Niemniej jednak potasu należy teraz im podać dos-, dość sporą dawkę, dzięki czemu nasze pomidory będą po prostu szybciej dojrzewać. A o to nam teraz chodzi, żeby jak najszybciej je sprowokować do dojrzewania. Spójrzcie, liście już wyglądają na pomidorach podżółknięte. Miejscami są już jakieś początki delikatnych chorób, dlatego liście usuwamy. Dodatkowo dajemy nawóz potasowy. Skąd go wziąć? <clears throat> No teraz już jest zbyt późno, żeby wytwarzać y, jakieś gnojówki z, ze skórek banana, gnojówki z wrotycza, y, wszelkiego innego rodzaju nawozy potasowe. Teraz ja proponuję tak. Jeżeli macie kominek w domu i macie popiół drzewny, dodajcie sam popiół. Rozsypcie pod pomidory. One wtedy sobie go szybko wchłoną. Wadą tego, tego yy, ojej, uciekło mi słowo. Wadą podania potas, yy, popiołu jest to, że szybko wypłuczemy potas z gleby i trzeba <clears throat> te niedobory uzupełniać. <clears throat> Jednak w tej chwili produkcja jakichkolwiek gnojówek mija się z celem, bo zanim my to zrobimy, to chcąc nie chcąc wydłużymy sobie około tygodnia cały, cały czas yy, produkcji.
I tak wygląda tunel po obcięciu wszystkich zbędnych liści. Tam są jeszcze takie mniejsze pomidorki, tak więc zostawiłem na razie. Ale tu to już ma mi tylko dojrzewać, wszystko jest obcięte. Zaraz podam na gnojówkę z, z, ze skórek banana, żeby zasilić je tutaj te pomidory potasem. No mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, do lajkowania, do oglądania innych filmów. I na razie, cześć.